Czy wiedzieliście, że jeden człowiek stworzył największy na świecie czarny rynek broni jądrowej? Dr Abdul Qadir Khan był bohaterem narodowym Pakistanu w 1976 roku. Ukradł technologię wzbogacania uranu z Holandii i został ojcem pakistańskiej bomby atomowej, ale za kulisami prowadził znacznie mroczniejszą działalność. Przez dziesięciolecia sprzedawał tajemnice broni jądrowej Iranowi, Korei Północnej i Libii. Rekrutował naukowców, zakładał firmy przykrywki i przemycał plany wirówek przez Dubaj. Otrzymywał miliony dolarów w gotówce za kompletne projekty bomb nuklearnych. Mieszkał w rezydencji otoczonej uzbrojoną ochroną, udając patriotycznego badacza. Jego sieć używała fabryk w Malezji i precyzyjnych komponentów ze Szwajcarii. Wszystko załamało się, gdy Libia dobrowolnie ujawniła swój program nuklearny. Śledczy odkryli szczegółowe pliki klientów Khana. W telewizyjnym wyznaniu przyznał się do stworzenia nuklearnego czarnego rynku. Jeden człowiek dał najniebezpieczniejsze bronie świata państwom zbójeckim i potencjalnie organizacjom terrorystycznym.